drugiego września, ważna data dla, zarówno dla szkół, jak i dla Branżowego Centrum Umiejętności w Katowicach. E, wracamy do gry po przerwie wakacyjnej. Mm, troszkę kursów zrealizowaliśmy w okresie wakacyjnym, ale tutaj ruszamy pełną parą e, od września. E, na początek kurs N S T S zero pięć, kurs dronowy. Rozpoczynamy w przyszłym tygodniu. Oferta skierowana dla osób dorosłych. Niestety tutaj limit miejsc został już wyczerpany, ale już niedługo mamy kolejne kursy w zanadrzu, także proszę śledzić stronę naszą internetową B C U SkyPort. Ponadto w ofercie takiej jesiennej mamy zaplanowane mm, szeroko pojęte szkolenia związane z dronami. Tutaj ortofotomapy, wprowadzenie do teledetekcji, wszystkie rzeczy związane z taką fotogrametrią. Troszkę teorii, troszkę praktyki, także osoby, które są związane z, czy zainteresowane dronami troszkę z innej perspektywy, to jak najbardziej będzie skierowana oferta dla nich. Poza tym trochę kursów z towaroznawstwa, z outsourcingu, zarówno dla uczniów, studentów, nauczycieli, osób dorosłych. No i druga połowa września to też kurs z D G R-ów. Tutaj towary niebezpieczne czekają na wszystkie osoby zainteresowane. Mówimy tutaj o grupie osób dorosłych.